Szanowni Państwo, wszyscy dziś potrzebujemy nadziei i pozytywnej energii, bo wszyscy przeżywamy trudny czas. Tegoroczne święta wielkanocne znów nie będą jak te, do których się przyzwyczailiśmy. Wszystkim nam brakuje spotkań przy rodzinnym stole, świątecznych odwiedzin. Brakuje nam normalności. Dlatego z okazji świąt Wielkiej Nocy życzę Wam przede wszystkim nadziei. Zły czas w końcu przecież minie, a my nie możemy stracić tego, co najważniejsze, tego, co nas łączy, wzajemnej życzliwości i szacunku. Życzę Wam zdrowia, spokoju, bezpieczeństwa i pogody ducha. Wierzę, że już niedługo będziemy mogli się spotkać, żeby cieszyć się wiosną, słońcem i sobą nawzajem.